Nie, niektórzy...
O, i jest bomba. I mamy Dagmarę Szewczyk. Witaj, Dagmara.
O jest, atencjuszka roku.
Ciebie, Dagmara, chciałem usłyszeć. Jesteś na linii?
Jestem na linii.
Cześć, Dagmara.
Tylko proszę o mniej słowa z R, kurwa.
Czy słyszałaś, co powiedział Paweł o tobie?
Słyszałam, co powiedział i chciałam się ustosunkować, ale najpierw chciałam zadać kilka pytań.
A nie chciałabyś stosunku? Przypadkiem?
Nie, kurwa, z tobą nie, już raz ci odmówiłam.
A ty, poczekaj, bo ludzie... My... No poczekaj, a może
Czekaj, czekaj.
Nie, bo zamknij, zamknij japę, dobrze?
ja ci, a może ja ci odmówiłem? Ty, a może ja ci odmówiłem?
Zamknij japę i kurwa posłuchaj tego, co ja mam do ciebie do powiedzenia.
Paweł, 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 dobra, dajmy teraz, bo ty już się wypowiadałeś o Dagmarze, dajmy teraz Dagmarze się
Pierwsze pytanie, pierwsze pytanie.
Tak.
wypowiedzieć.
Pierwsze pytanie.
Słucham.
Jak to się stało, że się u mnie znalazłeś?
No jak to się stało? Była impreza i szukaliśmy afteru. I u ciebie była akurat wolna chata.
Z kim? Z kim, z kim szukałeś afteru? Z kim u mnie byłeś? Bo to jest bardzo ciekawe, kurwa. A? Dawaj, kogo wrzucisz w to?
Nie, po, nie powiem ci nazwiska, nie powiem ci imienia, bo znasz tą, znasz przecież tą osobę.
O, czemu nie powiesz nazwiska?
Znasz, po co ja mam rozmuchiwać i robić komuś przypał, powiedz mi. Powiedz mi jedną rzecz. Ja nie jestem taką, da, ja nie jestem takim idiotą jak ty, żeby, żeby na światło dzienne mówić o takich rzeczach.
To ty sobie, kurwa, robisz przypał? Powiedz mi. Odpowiedz mi, kurwa, na pytanie.
O takich rzeczach.
Z kim u mnie byłeś, bo kurwa to jest jeden wielki farmazon. I Magda, kurwa, i Eliza, i kurwa mój przyjaciel Witek, kurwa, mogą to potwierdzić, kurwa.
No ale jak, jaka, jaka Magda Eliza? Co, o czym ty mówisz?
Wiem, że oni są może niewiarygodnymi osobami, bo są mi bliskie, kurwa, ale to były osoby, które miały, kurwa, w ciebie taką
Ale ty sama jesteś niewiarygodna.
Sobie może coś.
pizdę, kurwa, że nawet sobie nie wyobrażasz.
Zjedz sobie.
Ty, ale, ale słuchaj, ty sama jesteś niewiarygodna, więc jakie masz mieć osoby obok siebie?
Powiedz mi, z jakim kolegą u mnie byłeś?
Przecież ty jesteś farmazonem roku.
Z jakim kolegą u mnie byłeś?
Przecież ty jesteś farmazonem roku. Ty kobieto nagry...
Zamknij pizdę, kurwa, odpowiedz na pytanie.
O Boże, ty słyszycie to, słyszałeś to?
Dobra, powiedz, jak się znalazłeś u niej.
Zadałam ci, zadałam ci pytanie.
No? Jeszcze raz powiem.
Z kim u mnie byłeś? Bo jestem bardzo ciekawa, kogo wymyślisz, kogo, kogo wrzucisz w to kłamstwo.
Ale ja nie muszę nikogo wymyślać, stara. Przecież ty dobrze wiesz, z kim ja tam byłem. Ale nie jestem idiotą, który...
Ja nie wiem, z kim ty byłeś, bo kurwa byłeś sam.
Sama to jesteś ze sobą całe życie, bo jesteś tak przyjebana.
Przypomnę ci, przypomnę ci, co robiłeś, przypomnę ci, w jaki sposób się... No dawaj, no.
No, no przypominaj mi, bo ja, ja też mogę ci przypomnieć, ja, ja też mogę ci przypomnieć, jak mi tańczyłaś na róże i, i chciałaś mnie zachęcić do czegoś.
Pamiętasz to? Pamiętasz cokolwiek w ogóle z tego? Ty jesteś spierdolony! Ty kurwa tańczyłeś kurwa na róże.
O, o, no i widzisz, no to, no, no zobacz, i, i, ja,
Tańczyłeś na róże kurwa grzewczej. U mnie kurwa w salonie i miałam z ciebie bekę.
ja to wymyśliłem, a ona teraz to...
Co ty odpierdalasz w ogóle po takich pigułach? Próbowałeś się namówić kurwa najpierw na piguły, a później kurwa sypałeś koks. A ja nigdy kurwa w życiu tego nie brałam.
A skąd wiesz, że to był koks? Może to był mefedron, jak nie waliłaś?
Dobra, mogę, mogę podać argument?
A skąd wiesz?
O, albo krajowa.
A skąd wiesz? A może to była amfa? A może to była amfetamina?
Ale Paweł, daj...
Osoba, która wie, zamknij mordę, zamknij mordę i słuchaj tego, co ja ci powiem.
Przecież ty nie... Ej, przecież ty nie waliłaś, to skąd możesz wiedzieć? Dobrze, przepraszam.
Nikt nie musi w to wierzyć, nie musi nikt w to wierzyć, ale Monia Kej będzie wiedziała, że takie zdjęcia istnieją, które mi pokazywałeś, jak kurwa ze stojącą pałą, kurwa, i robiłeś kurwa z dupy foty, kurwa.
No. Tak? Tak? Tak?
I takie zdjęcia mi pokazywałeś.
O Boże.
I nikt to nie musi wierzyć, ale ona wie, że takie zdjęcia istnieją.
Tak?
I tyle mi wystarczy.
A może, a może mi, a może mi zerknęłaś w galerię, jak coś robiłem?
Fuck, kurwa, normalne, nie? Biorę telefon, y, odtwarzam sobie moim Face I D, kurwa, twój telefon i sobie, kurwa, otwieram zdjęcia i akurat wynajduję te.
Co kurwa?
Chwaliłeś się, kurwa, jakiego masz wielkiego fiuta, kurwa, żeby mnie przekonać do wrzucania.
Dzięki za promocję. Nie trzeba było.
Kolejna.
<laughs> Nie trzeba.
No, ale widocznie, kurwa, nie na tyle dużego, kurwa, żebym chciała skorzystać, nieważne.
No weź, przestań, kobieto.
Chciałabym, chciałabym e, jeszcze kilka rzeczy doprecyzować. Chciałabym kilka rzeczy doprecyzować.
No. Dawaj.
Dalej jestem ciekawa, z kim, kurwa, u mnie byłeś, bo, kurwa, to jest niemożliwe.
No, no jak to jest niemożliwe?
Ale dobrze. E,
Przecież to nie, niemożliwe to to, co teraz mówisz.
Po, po drugie, jesteś, kurwa, jebanym tchórzem i powiedziałeś, że to ja niby jestem, a jestem atencjuszką i nie mam, e, że nikt do mnie, do mnie nic nie dochodzi, ale to ty, kurwa, masz shadowbana przez wrzucanie tych wszystkich zjebanych rzeczy u siebie na Instagramie i ty nikomu, kurwa, nie wyskakujesz, bo po siedmiu godzinach, od kiedy zablokowałeś mnie jak ostatni tchórz na Instagramie, gdzie jeszcze do ciebie zadzwoniłam, zanim chciałam wrzucić, zanim wrzuciłam tą relację, zadzwoniłam do ciebie, kurwa, nie odebrałeś telefonu, więc wrzuciłam, kurwa, wyjaśnienie na, na Instagramie i mogłeś się do mnie zgłosić, wyjaśnić ze mną tą sytuację, a ty zamknij mordę, bo nie skończyłam.
No. Ja nie... Kobieto, ty, ty pokaż mi z bilingu, że do mnie dzwoniłaś. Pokaż z bilingu, farmazonie, kolejny farmazon, kolejny farmazon.
Zamknij mordę, bo nie skończyłam.
Za, y, pokaż biling, pokaż z bilingu, że do mnie dzwoniłaś, farmazonie.
Zamknij mordę, bo nie skończyłam, kurwa.
Co ty, co ty kurwa za, w ogóle, to by się kolejna obklejona?
Mogę wrzucić, kurwa, screena, bo mam screena, kurwa, że do ciebie dzwoniłam, idioto.
No to wyślij, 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 bo ja nie mam takiego żadnego połączenia.
Nie ma problemu. Nie ma problemu.
Jedna, jedna rzecz. Druga rzecz, i druga rzecz, słuchaj, nie z...
Nie ma problemu. Ja to wrzucę. Kolejne, kolejne. Dlaczego mnie zablokowałeś na Instagramie, wrzucając tą relację, gdzie masz sądowy zakaz, masz sądo...
Dla, dlate, dla, dlatego...
Zamknij, kurwa, mordę!
Boże, co to jest za człowiek?
Masz sądowy zakaz wypowiadania się na temat pani Ani i wiesz to, że masz sądowy zakaz, a mimo to to zrobiłeś.
Ale dobrze, ludzie, ludzie chcą takich debili oglądać.
Zablokowałeś mnie jak ostatni tchórz i udostępniłeś fragmenty, fragmenty głosówek, a zablokowałeś mnie czemu?
O, jaki
Bo, bo, bo co?
sądowy... Sądowy zakaz mam, to kolejna rzecz.
Bo bałeś się, że wrzucę, kurwa, jak mi płakałeś do telefonu?
Słuchajcie ludzie, wrzucaj, słuchajcie farmazona, kolejna, ale, ale się pogrążasz.
Ja, ja byłam jedną z osób. Zamknij mordę, kurwa!
Kolejna rzecz, jaki mam sądowy zakaz, kobieto?
Miałeś głosówki, gdzie, kurwa, płakałeś i było ci przykro, kurwa. Ja byłam jedną z osób, która ci, kurwa, wspierała, jedną z niewielu osób, która, kurwa, chciała dla ciebie dobrze.
Ona nie da mi powiedzieć. To jest monolog, stary, nie?
Nawet, kurwa, Karolowi, kurwa, mężowi Justyny też płakałeś, on też ma, kurwa, te głosówki. I, kurwa, wszyscy mogą, kurwa, powiedzieć, że ty się załamałeś i ludzie chcieli cię wspierać, a ty potem ich, kurwa, blokujesz i wpierdalasz ich fragmenty rozmów, które są jeszcze, kurwa, fragmentami, wycinkami rozmów, które totalnie nie mają, kurwa, pokrycia, rozumiesz?
Karolowi, mężowi Justyny? Po... Dobra, to daj mi... Do... Boże.
To jest, kurwa, bycie farmazonem.
Daj mi już powiedzieć, bo zapomnę, co miałem powiedzieć, bo tyle z tego.
A ty, kurwa, jesteś jebanym atencjuszem, bo nikt z tobą, kurwa, nie chciał walki i napierdalasz do wszystkich, kurwa, nawet hejterom odpisujesz, kurwa, na komentarzach pod Prime'em, pod swoim zdjęciem, jaki ty jesteś zajebisty, kurwa. Wystarczy wejść i, kurwa, przeczytać ciebie.
Gdzie? Gdzie?
Ludzie mają z ciebie bekę, kurwa.
Gdzie?
Wyglądasz, kurwa, jak plastikowa, kurwa, lalka. I nie dziw się, że ludzie się, się kurwa, z ciebie śmieją.
Oddychaj!
A ja mam wyjebane, bo ja to powiedziałam tylko i wyłącznie dlatego, że, kurwa, nie życzę sobie, żeby ktoś udostępniał fragmenty moich rozmów.
Oddychaj! Oddychaj! Oddychaj!
Bo jeżeli miałbyś jaja, to chociażbyś, kurwa, odblokował mój profil i byś się przyznał do tego i byś do mnie napisał, że chciałbym udostępnić, kurwa, te głosówki.
Oddychaj. Ja nie wiem, na co mam teraz odpowiedzieć, kurwa. Ja nie wiem, na co mam teraz odpowiedzieć.
A zamiast za moimi plecami jak ostatni, kurwa, cel, jak ostatnia, kurwa, ściera.
Słuchaj.
I siadajesz się do...
O, nie używaj takich słów,
Mam
Nie, nie,
Dagmara, proszę
nadzieję, że lupa z tobą...
nie, nie, nie,
cię.
Tak, mam nadzieję, że lupa z tobą pojedzie do spodu, kurwa, i będziesz płakał, kurwa, bo się, kurwa, do niczego nie nadajesz, jesteś takim jebanym atencjuszem, że, kurwa, nawet nikt z tobą, kurwa, nie chce walczyć, jesteś taką, kurwa, pizdą.
to, ale to jest odklejony człowiek, także spoko. Ona sama się wyjaśnia.
I nie wiem, po co, kurwa, ty wrzucałeś te fragmenty rozmów, kurwa, bo ja nie Nie, nie wyglądam kurwa jak ty, żeby się bić.
Ale Cię to boli. <laughs> Cię to boli.
Wiesz, co mnie boli? Że kurwa kłamiesz na mój temat.
No.
A powiedz, powiedz mi w takim razie, w jaki sposób kurwa ja proszę o wywiady, bo to jest kolejna ciekawa rzecz.
Słuchaj, ale słuchaj, ale jakie mogę... No kurwa nie powiem nic, nie?
Powiedz mi, jak ja proszę o wywiady?
Dobra, mogę już? Po pierwsze, po pierwsze.
Od kogo masz taką informację, kurwa, co?
Dobra, daj mi powiedzieć, po...
Bo ja o wywiady nigdy nie prosiłam. Jedyny wywiad taki poprosiłam, to był wywiad z Ludwiczkiem z Top Top News. I kurwa on to może potwierdzić.
To, to teraz...
Nigdy nikogo nie prosiłam o wywiady.
No kurwa.
Nigdy. Mam wyjebane w to.
Muszę to pokładać, bo uciekną mi myśli, stary, nie?
Jeżeli ktoś mnie poprosi, to kurwa to mówię.
<laughs> Tyle tego jest. Dobra, teraz słuchaj.
Dobra.
Pierwsza rzecz, jeśli chodzi o atencjusza, to przypomnę ci tylko, że no to ja y, częściej walczyłem na galach, to ja jestem brany pod uwagę do...
Ale mnie nie interesuje, ile ty kurwa walczyłeś na galach, kurwa.
No daj mi skończyć! No, czy, dałem ci, dałem ci powiedzieć? To tak jakby do atencjusza. E, jesteś dziewczyną na każdej gali, w sukniach kurwa po babci, w fashion from Russian to jest totalne. To już jakby o gustach się nie dysku...
A ty kurwa widzisz, jak ja się ubieram, kurwa?
Czy dasz mi skończyć?
Jak jestem zaproszona, może ciebie kurwa nie zapraszają.
Nie, no nie mogę. No nie, nie powiem.
Dagmara, daj mu dojść też do słowa.
Nie, nie powiem. Słuchaj, nie, bo się denerwuję strasznie. E, to jeśli chodzi o, atencju, o, o atencjusza. Prosisz się o wywiady, o, w którym połowę wia...
Nigdy się nie prosiłam o wywiady. Powiedz mi chociaż jedną osobę, która tu potwierdzi, kurwa, chce wiedzieć, kto tak powiedział.
Oh, czy dasz mi skończyć, bo ja na twoje cały mon...
No nie no, odpowiedz mi na pytanie.
Na, na cały monolog chcę ci odpowiedzieć po kolei, ale nie dajesz mi psycholu odpowiedzieć.
Powiedz kto.
Uspokój się. Xanax łyknij i zaraz pogadamy. I teraz słuchaj.
Może kurwa pigułę od ciebie kupię, kurwa.
Nie, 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 nie zasługujesz na nie. Słuchaj.
Nie chciałabym.
Pierwsza, pierwsza rzecz. At- atencjuszstwo. Jesteś na każdej gali, na każdej, która jest możliwa. Chodzisz, kurwa, żeby tylko e, się pokazać w jakichś sukniach e, odpierdolona, jak, jak na, jakbyś szła na jakiś, e, kurwa, nie wiem...
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale kurwa dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszyscy kurwa influencerzy chodzą na galę.
Na zamknie, ja, przynajmniej jak szczur na zamknięcie kanałów. O tak.
Nie wiem, czy zauważyłeś to.
Ale daj mi skończyć, daj mi skończyć, daj mi skończyć.
Może ciebie nie zapraszają, ale kurwa to nie mój problem, nie?
Wyglądasz na każdej gali jak odjebana jak szczur na zamknięcie kanału. To po pierwsze.
No kurwa, wyglądam dobrze, kurwa.
Po drugie, po drugie, chodzisz kurwa w jakichś włos, we włosach kwiaty kurwa. Ja powiedziałem, jak chcesz zabłysnąć, weź kurę kurwa na smycz i może wtedy ktoś zwróci na ciebie uwagę. I może da, dadzą ci...
Kręciłam walentynkowy odcinek, kurwa, jakbyś się trochę doedukował.
I do pierwsze, po pierwsze, no daj mi skończyć, daj mi skończyć. Po drugie, po drugie, chodzisz, no ale daj mi skończyć, bardzo dużo powiedziałeś, na co chcę bardzo ci odpowiedzieć, ale mi nie dajesz.
Odpowiadam ci na to, co mówisz.
E, po drugie, chodzisz, prosisz się o wywiady, w wywiadzie, w którym dała...
Nigdy w życiu nie poprosiłam o żaden kurwa wywiad.
Daj mi posłuchać, ja wiem, że masz problemy ze sobą, ale kurwa na tą chwilę proszę cię, y, zamilcz. Y, prosisz się o wywiad, żeby, y, żeby powiedzieć o tej całej sytuacji, dlatego że mie miesiąc temu wspomniałaś już te, o tej relacji u siebie na Instagramie, ale nie miało to takiej siły przybicia, bo kurwa sorry, ale nikt takiej nudnej, nikt takiej nudnej osoby, no i nie da mi, nikt takiej nudnej osoby nie chce oglądać, co mnie oczywiście nie dziwi.
Nie, poproszono mnie o wypowiedzenie się o tym na gali.
Ja to bym waszą zadymę zobaczył.
Tak, nie, no i słuchaj.
Bo lupa już
No, no.
I tak, i teraz druga rzecz, druga rzecz.
prawie przysypia.
W połowie wywiadu mówisz, E, I, I nie poszło ci na Instagramie i teraz pojechałaś na galę celowo, wiedząc, że ja mam zaraz walkę, że będzie koło tego jakiś tam szum i tak dalej, bo wrzuciłaś jakiś farmazon i w połowie, w, po, w połowie, no daj mi powiedzieć!
Wyjebane mam, czy ty masz walkę, kurwa. Jakbyś obejrzał ten wywiad ze zrozumieniem, to byś zobaczył, że mnie zapytali o to.
Ja...
Mnie o to zapytali, kurwa.
Jeżeli ona będzie mnie, jeżeli ona będzie mnie przekrzykiwać, to ja nie będę z nią rozmawiał.
Wywiad polega na tym, że ktoś kogoś pyta, a ktoś odpowiada. No tak, kurwa, dla ścisłości, nie?
Jeżeli, jeżeli ta dziewczyna nie...
Dagmara, może tak, zacznijmy od tego. E, pa Paweł przyznał, że był u ciebie. E, ty
Daj mi, nie, daj mi, daj mi,
Kolegą,
twierdzisz, że, chci że
daj mi,
z którego nie chcę
chciał
daj mi skończyć.
ujawnić, bo go nie było.
uprawiać z tobą seks, a on nie.
Ze swoim wyimaginowanym kolegą był, no.
Da, daj mi, daj mi od początku, proszę cię, odpowiedzieć, bo na każde twoje, e, twoje pytanie, na każde twoje e, e, jakieś tam domniemanie odpowiem. Tylko daj mi proszę to zrobić. E, druga rzecz, od, dajesz...
Ale ty kłamiesz cały czas, kurwa, nie widzisz tego?
Ja pierdolę.
Ty wiesz, że ty kłamiesz, to jest, kurwa, najśmieszniejsze.
Współczuję twojemu chłopakowi, kurwa, naprawdę, w przyszłości, o ile go będziesz miała. Ale słuchaj, e,
No ja twojej dziewczynie, skoro ją, kurwa, zdradzasz po pigułach, kurwa, z każdą chcesz dupą, kurwa, nie?
no widzisz, widocznie, widocznie takim byłem, widocznie byłem takim chujem, no. Widzisz? No, widocznie taki byłem. I słuchaj, teraz jedna rzecz.
Ile tynki u ciebie kosztują?
<laughs> Słuchajcie, jedna rzecz. W połowie wywiadu, w którym dajesz, prosząc się, e, ustalasz z dziewczyną, która pyta się o jakiś tam dym, o którym nikt nie pamięta, w ogóle nikt nie, nikt nie przypominał, ale daliście sobie wywiad notabene, nie, nie, więcej nigdy w życiu nie dam wywiadu, e, jaki to e, wywiad był?
O, T V reklama.
T V reklama. Nigdy w życiu nie zrobię w tym e, głównie żadnego wy, wywiadu.
A to tam gdzie Laskowska, nie?
Taki, taki wpis.
Tak, tak było.
Zobacz, ty jesteś tak nudna, że dając wywiad musieli dać, kurwa, e, musieli dać taki e, nagłówek, żeby w ogóle ktoś chciał to obejrzeć, bo jak patrzyli, że jesteś tam ty, to by nikt w to nie wszedł. I to po pierwsze.
Dagmara, zapraszamy cię na
Po drugie, Po drugie, po
Jesteś
konferencję,
drugie,
zjebanym koksem.
żebyście to wyjaśnili sobie twarzą w twarz.
po drugie, w połowie, wywia- w połowie, w połowie wywiadu, mów, w połowie wywiadu mówisz, e, ona mówi o sytuacji, że masz jakąś spinę, a ty nie, no, no nie będziemy o tym mówić. I nagle resztę całego wywiadu o tym mówisz. Powiedz mi, jak to kurwa jest, skoro jest, o czymś się nie chce gadać, to chyba się o tym nie mówi.
No, jak ktoś, kurwa, zadaje pytanie, to się odpowiada, tak?
Ale, ale nie, to tak jakbyś dadzą ci stówę, nie, ja nie chcę. Dan, masz, masz, dobra, wezmę. Wiesz, to na takiej zasadzie, rozumiesz? I to jest, to jest takie mega śmieszne, że taki człowiek, który, którego nikt nie chce, który przychodzi na konferencję, kurwa, walczyć w M M A, ona mu przychodzi, kurwa, z medalami za bieganie, nie? No kurwa, jakim trzeba być odklejeńcem?
No, dlaczego, kurwa, przyniosłam?
No jak trzeba...
No obejrzyj sobie powtórkę, obejrzyj sobie powtórkę tej konferencji i posłuchaj, dlaczego przyniosłam medale.
Nie, no ja nie chcę cię oglądać, kurwa, nigdy w życiu.
Paweł, Paweł,
Te.
Dlatego, że ludzie zapytali, czy mam doświadczenie ze
może ty z popą u niej byłeś?
O, właśnie, najlepsze.
sportem, więc przyniosłam medale.
Ja najlepsze to było to, ja, ty jesteś taką atencjuszką, ja, że ja słyszałem, że jak był y, na topie te hype czy coś tam i był ten popo, to ty próbowałeś się nawet tam zakręcić, żeby było o tobie gdzieś głośno.
Wow!
Teraz ja mam walkę, a ty wychodzisz z czymś, e, gdzie była taka, była podo, była sytuacja, w której...
Człowieku, kurwa, ciebie nikt nie chciał w tym prime, kurwa, nikt nie chciał z tobą walczyć. To, że w ogóle Lupa się zlitował, kurwa, nad tobą, że walczy, to tylko dlatego, żeby...
No przecież ty, ale... Dagmara sama się wyjaśnia, przed chwilą był telefon, kurwa, w chuj ludzie ze mną chcieli, chciało walczyć. Nawet ze mną sparring, kurwa, gość chciał zrobić, słuchaj. Ze mną, do mnie jest naprawdę duża kolejka, żeby ze mną walczyć. Uwierz mi, ja mam z kim walczyć. Ty na razie walczysz sama ze sobą i ze z własną głupotą. I podejrzewam, że kurwa przegrasz.
Ja pierdolę.
No właśnie tak i to idealnie skomentowałaś.
Dobrze.
I bo ja bym, ja, ja właśnie, no chciałabyś pierdolić, ale nie wyszło ci, no.
Pięknie, no.
Dobra, Dagmara, dziękujemy ci bardzo za telefon, bo to raczej do niczego nie prowadzi.
Nie no, nie da się z tym człowiekiem gadać.
Czekamy na konferencji, może sobie wyjaśnicie wszystko.
Nie, po prostu Tyburski jest zakłamanym kłamcą i nie potrafi się przyznać do tego, jak było.
Ale po, powiedz, powiedz mi, nie, powiedz.
Masz wyimaginowanych kolegów, których nie chcę mieszać, bo przecież nieładnie tak powiedzieć, bo kurwa nie było takiej osoby.
Ale jak? Ale nie, ale może ta osoba nie może, nie może, nie mogę powiedzieć, bo może też miał dziewczynę.
Nie było takiej osoby. Jakbyś kurwa miał jaja, to byś kurwa...
I może nie chce, żeby, bo nie jest takim idiotą.
O, czyli ta osoba, która była, miała dziewczynę. Dobra, no to kurwa rozkminiamy, bo ja jestem, ja jestem najbardziej ciekawa tego, bo ja tam kurwa byłam w mieszkaniu, jestem ciekawa, kto kurwa był dodatkowo, no.
No a może miał? No. No kurwa, przecież ty, no przecież ty kurwa tyle farmazonów, tyle farmazonów teraz wypuściłaś, że powinnaś coś zaraz wymyślić na biegu.
Dawaj, a o której w takim razie, o której pojechaliśmy? Po liście, na liście.
No kurwa.
Aha, ja puściłam farmazony, tak?
Ty masz, ty jesteś bardziej kreatywna niż te wszystkie federacje, kurwa.
Wszystko, co powiedziałam, kurwa, było farmazony, tak?
Masz kreatywność zajebistą.
Ja pierdolę. Ty musisz się, kurwa, prosić o walkę, kurwa, i wszystkich, wszystkich naokoło musisz wyzywać, kurwa, gdzie ludzie ci cisną, kurwa, że jesteś sztuczny, kurwa, a ty dalej jesteś najpiękniejszy, kurwa, słyszałam, co ci wypowiadasz o sobie, jaki ty jesteś zajebisty, jaki ty jesteś w ogóle, mm, o Boże, jaki jesteś, kurwa, ty możesz dawać tylko wskazówki komuś, jak się, kurwa, poprawić i w ogóle jesteś taki boski, kurwa.
Dobra, nawiązując. Ale żenujące to jest, żenujące.
Dobrze, miej, miej takie wyobrażenie na swój temat, miej takie wyobrażenie na swój temat, bo jesteś, kurwa, tak żałosny, kurwa.
Ja bardzo chciałbym...
Ja to powiedziałam tylko dlatego, że nie miałeś jaj, kurwa, i mnie zablokowałeś i użyłeś fragmenty moich
Zablokowa...
Dobra,
rozmów, bo nie miałeś,
Zablokowałem cię, nie, muszę to
dobra, Dag...
kurwa, jak się do mnie
skończyć.
Chciała rozmowa.
Zablo...
odezwać, kurwa.
Dagmara kochana.
Zablokowałem cię, dlatego, czekaj, zablokowałem cię, bo dlatego, że nie chcę mieć fałszywych ludzi, którzy pierdolą
Ko...
Bo wiesz, że mogłabym wykorzystać, kurwa, twoje głosówki przeciwko tobie.
na... Daj mi skończyć, daj mi skończyć, bo nie, nie da się...
Ale tutaj nikt z was nie skończy,
Tak.
Nie.
bo wy się przekrzykujecie nawzajem.
To nie odblokuj, odblokuj
Ona, ona do mnie,
Ja...
mnie bardzo chętnie, kurwa, wrzucę, jak mi płakałeś do telefonu, kurwa, no.
na, po pierwsze, ona mówi... Jakie kurwa płakałem ci do telefonu,
Nie masz...
Ktoś jeszcze zadzwoni, nie wiem.
kobieto?
No właśnie, jest drugi
Pytałaś mnie, pyta, ona mnie
Tylko mi, nie
telefon na
pyta,
tylko mi.
linii.
pytasz mnie, daj mi skończyć, słuchaj, albo, albo dasz mi powiedzieć, albo ją rozłączę, bo to jest bez sensu, bo to jest down, to jest down, typowy down.
O, dobrze, ja chętnie to znajdę, nie ma problemu. Możesz mnie rozłączyć, ja bardzo chętnie to znajdę, wrzucę wszystko, co będę mogła.
To teraz słuchaj, to teraz słuchaj.
Dagmara, zapraszamy cię na konferencję, bo już jest kolejny telefon, więc wiesz.
Czekaj, czekaj, to teraz słuchaj. Dobra, teraz szybko. Pierwsza rzecz. E, sama się wyjaśniasz, mówisz o zabiegach, które ci Anka Mazur zjebała, mówisz o tym, że miałaś zrobić...
Nic mi Ania Mazur nie zjebała.
Daj mi skończyć! Daj mi skończyć, kobieto, bo jeżeli mi przerwie, proszę was, żebyście od razu ją rozłączyli. Od razu. I dajesz mi teraz dopowiedzieć to do końca. Pierwsza rzecz. Mówisz do mnie, żalisz się, że coś ci zjebała Anka Mazur. Później, że cieszysz się, że dobrze, że nie zrobiłaś u niej nosa. W, w, w wiadomościach, w głosówkach, które ty sama mówisz. Po czym mówisz na Instagramie, że ja wyciągam coś z kontekstu. Jak ja mogę, kurwa, wyciągnąć coś z, kontekst, z, kontek z kontekstu, jeżeli ty sama mówisz, dobrze, że nie zrobiłam u niej w takim razie nosa. Powiedz mi, jakim trzeba być downem?
Puściłbyś całą głosówkę, to by kurwa było...
Po pierwsze, drugie, rozłączę ją.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Lupa, dobrze się bawisz?
Czyli ty mi też nie...
Pograjcie se w lotki tam, nie wiem.
Powiedz, czy, potwierdź mi, czyli ty też mi nie płakałeś wcale do telefonu i nie użalałeś się nad sobą po zabiegach, tak?
Rozłączę ją. Kurwa, miałem ciężki okres, nie płakałem do telefonu nigdy takiej osobie jak tobie bym nie płakał. To, że byłem smutny, nie mów, nie nazywaj rzeczy po imieniu.
Dobrze, dobrze, nie ma problemu.
To, że byłem smutny, to kurwa cały świat wiedział i ja się z tym nie kryłem, bo ja swoich emocji nie ukrywam.
Dobrze. Dobrze.
Dagmara może na gołe pięści na Orlenie.
Ale, ale jak ty możesz kurwa powiedzieć, że ty mi kurwa pomogłaś dziewczyna, że do mnie napisałaś, a może właśnie się chciałaś ruchać w takim momencie, kiedy byłem słaby, rozumiesz?
O. Paweł. Paweł, reżyserka ją odcięła już.
Mi próbowałeś wyko... Bardzo dobrze, ale mnie zagotowałeś, bo ty, no można mieć cierpliwość, ty, ale to już jest za, za grubo, no Stary, to...
Odcięła już Dagmarę.
Uff.
Ja to bym zobaczył twoje, twoją zadymę z nią. To tutaj by latało wszystko chyba.
Nie no, jedynie co zasługuje to... to... Nie, nie będę, nie będę, wiesz.
Szkoda, że jest kobietą.